Uważaj, granat leci. Hukowy.
Zabiłem typa chyba, z tyłu. Jo. Zabity?
Понял, бля? Нормас, нормас. Охуенно, ща поживимся.
Ну, пожрать бы, конечно, вообще не помешало бы это.
Ну чё, попандос вам тут всем залетные.
Ха, ну чё, нормально?
А, вот тут друган мой бывал точно.
Ну чё, шкура цела, уже неплохо, а? Ха.
ГГ, изи.
Nie słyszałem jęku. Granat. Przebieg. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Rzucam. Czy nie ma nikogo jeszcze? Schody czysto, nie widzę na dole. Nie, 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 nie. Sprawdzę. Ja to widziałem. Jeszcze go dobiłem, nie?
Idziemy na prawo, szybka decyzja, czy normalnie?
No, dawaj, tak jak szliśmy. Przejdziemy tutaj górą.
Po co górą?
A tu? A, tędy prawo, dobra.
No chyba, że wracamy się i idziemy normalnie.
Nie, nie, dobra, pasuje, pasuje. A nic już nic nie mówiłem. Już granatem.
Co? Ale to na wprost nas.
Ty, to na wprost nas było.
Na górze tutaj?
Ta.
Strzały za nami.
Nie słyszałem.
Tłumik.
Tu ktoś jest. Jest bot. Zabić go? Nie.
Nie na nas.
Ktoś jeszcze strzelił.
Tak, do bota.
Ja strzeliłem i gościu strzelił. Jest gościu! Na wprost mnie.
Jest, to przeciwko ciebie. Nie trafiłem. Aaaa!
A, na wprost mnie jest. Trzymaj się.
Ała, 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 ała. Czekaj, czekaj.
Oberwał.
Dobra, zabity.
Nice. Ja go nie mogłem trafić.
Wow!
Plecy.
Z góry, z góry, z góry, z góry, z góry, z góry.
Muszę ładować.
Jezu. Co za wojna.
Muszę przeładować ją ammo.
Gdzie on strzelał?
Ja go nie mogłem trafić, tego typa.
Wiem, ale gdzie tamten strzelał?
Z mostu.
Tak, ale go nie widzę, cholera.
To uważaj. Ja ładuję, bo nie mogę, nie mam amunicji już. Nate!
Granat! Granat!
To ty chodzisz?
Tak, ja. Oddaliłem się od ciebie kawałeczek.
Na wprost mnie jest koleś. Są tu typy.
Dostał w klatę, ale ma duży pancerz. Uważaj, granat leci. Hukowy.
Zabiłem typa chyba, z tyłu. Jo. Zabity.
Drugi?
Drugi jest. Pomóż mi, bo nie mam ammo.
Nie widzę go.
Za skałą. Pomóż. Nie mam ammo.
Nie widzę!
Z prawej strony.
Z lewej, z lewej! Dobra, fuck.
Nice.
A mnie poharatał.
Boże, ja nie miałem amunicji, byłem zdany na ciebie, nie? <laughs>
A mnie poharatał, skubaniec.
Ja pitole, ale akcja. Stary.
O! Życia, nie? Poczekaj.
Nie zamierzam. Gdzie iść?
Dobra, idź.
Na wzgórzu nie ma nikogo?
Nie widziałem.
W sensie tam na tym hillu snajpera.
Nie.
Co to jest? Cleaner jakiś.
A nie, to krzak, Boże.
Dobra. Tu typowo będzie na tych łódcach ktoś. Ja nie idę tam na lewo. Nie teraz. Tu uważaj, bo tu cię przypilnuję, jak masz to zamiar lutować.
Sobie zerknę tylko. Ale nie, tylko zerknę.
Nie, bo ostatnio, nie wiem, z kimś to grałem. Tylko podszedł do tego i dostał bania.
Dobra, spływamy.
Ktoś chyba idzie. Także uwaga.
Ty, patrz, co tutaj jest.
Nie wiem, nie patrzyłem, bo coś mi się wydaje, że ktoś idzie. A co było na stole?
Magazynek ten duży do fala.
Czekaj, zdejmę. Na wieżyczka.
Ja.
Nie wiem, czy to był gracz, czy bot.
Straszysz mnie.
Bo dziwnie się zachowywał.
Bot.
Czekaj, jest tu bot? Nie, nie ma. A, zmniejszyli ten. Aktywność botów. To ich celowanie.
To nareszcie.
Co? Tylko nie wiem, czy patcha chyba nie było jeszcze, ale to albo w tym patchu co będzie, albo w następnym. Bo nie widział...
Nareszcie,
No.
bo to co teraz jest, to jest masakra. Odwróci się i masz nogę urwaną.
Albo w łeb od razu.
No.
Koc. Mam. I w zasadzie koc tylko był. No koc jest też dużo wart, gdzieś niecałe 20 kafli.
Ty, gość za nami!
Gdzie dokładnie?
No, tak jak myśleliśmy. Raz dostał.
Zabiłem go, ale odjebał mi nogę.
O. Fuck you, gościu. Fuck you. Fuck you.
Muszę naprawić sobie nogę, nie ruszam się stąd.
Jak on się tu znalazł, nie? No ostatnio też tak miałem, pobiegłem i ktoś mi chyba z pleców zdjął, nie?
Na stacji. Słyszałem cię. To boty, to boty. Tak, tak, dopiero założyłem, bo znalazłem.
Опачки.
A co?
Ну чё, неплохой день, господа?
Co poszalałeś? No, ja mam zwykłą tą czerwoną slajdi.
Ну чё, попадос вам тут всем, залетные.
Ну что, неплохой день, да? Четко все. А, вот тут, короче, друган мой бывал точно.
Oha. Panie, nie zbierasz takich rzeczy? Tak, tu w tym samochodzie.
<laughs>
No i się poszedł pośmiał, no. Co za człowiek.
Это что за хрень?
Tu bot leży, ale go Wziąłeś to? Patrz. Patrz.
Ну, шкура цела, уже неплохо.
Все отбили на...
Буду бить аккуратно, но сильно. Ну и чё тут есть кто, нет?